Cześć, witam serdecznie wszystkich na kanale Śląski Kaznodzieja. Odcinek miał być oczywiście o czymś innym, ale w związku z tym, że kiedy rano otworzyłem WhatsAppa, zobaczyłem wiadomość od mojego przyjaciela, to była to wiadomość zdjęciowa dotycząca Pisma Świętego. Fragment Pisma na dzień dzisiejszy z dnia 9 kwietnia z kalendarza ściennego, w którym na każdej kartce jest Pismo Święte. Muszę zaznaczyć, że mój przyjaciel jest troszkę z wiarą na bakier i tak się ze mną przekomarza. I dzisiaj był fragment dotyczący ukrzyżowania Jezusa oraz dwóch złoczyńców, przy czym zadał mi pytanie, jak to jest, że ten jeden złoczyńca na krzyżu prosi Boga o przebaczenie i ten obiecuje mu raj. Całe życie grzeszył i nagle w jednym momencie pstryk i Bóg go do siebie przyjmuje i to jest przecież nie fair. A ja mu odpowiadam, masz syna, którego kochasz, który jest dla ciebie oczkiem w głowie, spędzasz z nim mnóstwo czasu, wysyłasz mi zdjęcia z nim, jak się bawicie, opowiadasz, jak razem spędzacie czas, gdzie chodzicie, jak go uczysz wszystkiego. I założę się, że kiedy coś nabroi, a przychodzi do ciebie za chwilę i mówi: tatuś, przepraszam, to jesteś rozmiękczony, jesteś rozłożony na łopatki, twoje serce jest miękkie jak gąbka i wylewa się z niego tylko miłość i przebaczenie do twojego syna i tego grzechu nie pamiętasz i tego przewinienia od niego. Bo właśnie na tym polega miłość Boga do nas. Jeżeli my do Niego przyjdziemy skruszeni, to jesteśmy tak jak to nasze dziecko, jak twoje dziecko, które do ciebie przychodzi i mówi: tato, mamo, przepraszam cię, nie chciałem tego zrobić. I nie jesteś w stanie mu nie przebaczyć. Myślę, że to jest to właśnie, że miłość z Boga się po prostu wylewa i ona musi przepłynąć przez nas i zmyć z nas cały ten brud. I Bóg nas tylko o to prosi, żebyśmy się otworzyli na Jego łaskę, żebyśmy się otworzyli na tą miłość, bo On nie chce, żebyśmy się sami potępili. On nie szuka naszego potępienia, to my ewentualnie sami zgadzamy się na to potępienie i sami sobie ten wyrok gotujemy. A On czeka z otwartymi ramionami, bo chce nas przyjąć i chce nam przebaczyć. Także dziękuję za oglądanie, wszystkiego dobrego i z Panem Bogiem.